Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Czechach, w miejscowości Pustevny i śmigamy sobie w góry. Nie wiem dokładnie, gdzie pójdziemy, więc wszystko będziemy tutaj pokazywać na bieżąco. Także zapinajcie pasy. Ja Wam już pokazuję, co jest przede mną. Proszę bardzo. Dosłownie kawałek od naszego parkingu. Aktualnie kierujemy się na ścieżkę jakąś Walaszka i zobaczymy, co tam dalej jest. Ale widziałem na telefonie, że jest tam naprawdę gdzie chodzić, nie? Także lecimy z tematem. Po lewej stronie tu jest jakiś ten park chyba linowy, czy co to jest? O, faktycznie. Ty, on chyba dosyć spory jest ten park.
Nie, to jest tylko tu przejście.
Tak? Nie ma tam nic z lewej bardziej?
Nie. Tam z lewej bardziej jest ten punkt widokowy. Były najwyżej wysunięty.
Ej, czemu tu tyle ludzi stoi?
No tu jest punkt widokowy.
A tu nie można wchodzić od razu?
Kolejka.
Serio?
Chyba. Albo nie?
Tu jest ten punkt najwyżej wysunięty w Polsce, w Europie bez tych zabezpieczeń?
Był, już jest w Polsce nowy.
Okej. Czyli co, wchodzimy tu? A serio, tu jest jakaś kolejka?
Ja chyba.
Czy ludzie tak po prostu stoją?
Nie wiem.
Czyli to wejście tutaj na ten punkt widokowy jest płatne. To jest chyba cennik tego wszystkiego. Że to kosztuje 320 koron czeskich. Tak. Tak to wygląda. O, i tutaj to jest pokazane. To jest coś takiego.
Ile to kosztuje?
320 koron. 320 koron wejście dla dorosłego.
Co? Co ty pierdolisz?
Drożej niż ten.
A wiesz, że tu kartą nie zapłacisz?
To lipa, mam nadzieję, że się da zapłacić kartą.
Pierdolisz? Nie, żartuję.
To jest
Kurwa.
drożej niż winietka.
Koron?
Nie, chyba nie.
Nie no.
Be chuj.
Cztery dychy chyba.
1000 koron to jest 150 zł.
Nie wiem, czy nie coś koło 4 dych.
Nie, a nie 80? Nie.
240 to jest...
500 koron to jest 80 zł.
Nie, czekaj.
240 koron to jest chyba 36 zł. No to koło 4 dych stawiam.
500 koron to jest 80 coś.
A nie wiem się.
Mi się wydaje, że 302,40 mówiłem?
Ale nie, czekaj, bo dwa...
Ja płacę, ale na Revoluta sobie nie wrzuciłem hajsu. Ale to nie, ale to jest chyba nie ten.
Ale ja odkryłem nowy patent. PKO, hopie, konta walutowe.
W ING też jest walutowe, ale nie wiem, jak oni tam płacą.
Zajebisty to jest, bo to podpinasz normalnie swoją kartę i wiesz, zależnie od tego, w jakiej walucie płacisz, to od razu z automatu.
No. Z automatu chyba przerzuca.
I to na kontorze kupujesz dużo taniej.
No to ja nie wiem, czy ja nie mam. No, jazda.
To ja ci powiem, mi lepiej przychodziło. Dobry.
Co, to ja mam zabrać od razu? 4?
No może to się później rozliczymy.
Nie, to karty se.
Chyba że każdy osobno. To mi Adaś weź. To mi weź, to se ten.
Dwa dorosłe. Się czuję, jakbym tutaj bir.
Ja
Tak, kartą. No, 118, tak.
Czyli ile płaciliśmy? Po 6 dych prawie.
Tak.
Za wejście. Miejmy nadzieję, że będzie worth.
Masz, schowaj, albo...
Ja sobie do kieszeni.
118 dałeś, tak?
Ja.
Nam to do tego, żebyśmy to sumowali.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Proszę. O.
Proszę bardzo.
Po 6 dych mniej więcej.
Proszę bardzo. 6 dyszek takie wejście na tą ścieżkę Walaszka. Zobaczymy, jak to tu wygląda. No jestem sam ciekaw, bo nie byłem jeszcze na takim punkcie w ogóle.
Ja nie zrobię ci z nim zdjęcia.
To wygląda jak jakiś szaman.
A fajny, fajny, taki czworny.
Himalajski chodnik. To jest himalajski chodnik.
O, Marioli się tutaj często galoty.
Oh my god. To już fajnie wygląda.
Idziemy nim? O kurwa.
Idziemy tutaj na ten smer procholitki himalajskie.
Kurwa, się cały gibie. Można rowerem przejechać? O ty pierdolę, chyba się dało
<laughs> O ja. Ej, zajebista sprawa.
Jadę.
A bo to jest, zjeżdżasz z tego.
A zjeżdżam.
Zjeżdża się.
A ty, bo zjeżdżasz na rowerze.
O Jezu, im więcej nas tu pójdzie, tym bardziej to będzie trzęsło tym chodnikiem. Ja nie mam zaufania do tych desek. One wyglądają, jak już by tu były z dobrych kilkanaście lat. Nie no, wierzę, że to jest sprawdzone. Ale tu nic, żadnej jakby osłony pod tym nie ma.
Panowie!
Ej, no nie, no to jest schizowate, a te dechy...
A wyobraź sobie, że to jeszcze nie jest takie zabezpieczone.
No to w ogóle oddał.
Nie ma tej kurwa siatki.
No nie ma nic pod tym.
Masz kroczek co któryś raz.
Nie masz siatki, nie masz nic.
No.
Tylko taka kurwa zwykła linka. I kurwa dziury między, wiesz, między deseczkami. To chyba piąta.
No. Chyba że to mają jakieś deski, nie wiem. Dębowe, impregnowane. Albo jakiegoś buka. Nie no, taki most spoko, jak się tu idzie w mniej ludzi.
Nie wiem, czy widzieliście, jak właśnie zjeżdżali na takich rowerkach i chłopa nie zapiął typek.
Bo teraz tak buja z każdej strony, z prawej do lewej, że masakra, nie?
Nie zapiął go, wiesz, do uprzęży.
Ale tam jest ten punkt widokowy chyba, u samej góry. Także tam też będzie ładna schiza. Wchodzimy już do środka. Na tą górę musimy się dostać. O, nawet mnie widzicie teraz.
Jeśli tak myślałem, czy wtedy się nie schodziło.
Ej, ale patrz kurwa na ten rower.
Zajebisty.
Ten rower jest fajny.
Jedziemy, Uszek?
<laughs>
<laughs>
Ty, ale to... Kurwa, żeby to tak się... Ciekawe, czy to się chybota.
O, moi drodzy, tam idziemy. Do samej góry. Tam jest ten punkt, jest, już zaraz go będziemy widzieć. Za momencik. Dokładnie w tym momencie już powinniśmy go widzieć tam, z tamtej strony. Oh my god, powiem wam, że ja mam lekki lęk wysokości, jak sobie pomyślę, że mam tam wejść. No myślę, że to jest dobrze zabezpieczone. Oh my god, już mam miękkie nogi, nie? Jak sobie pomyślę, że tam będę wchodził.
Wiesz co masz? Na górze jeszcze tak jest.
Holy shit. No to będzie wesoło.
Lina, ta siatka.
Będzie wesoło tam u góry. O, nie wiem, jakoś mnie przeraża ta wysokość. Tu jeszcze po takim czymś chodzić to jest spoko, nie?
Jezu, ja nie wyjdę.
Ale tam wyjść, no badajcie to. Wyjść tam do góry, a na dół jest no z dobre 80 metrów będzie. Oh my god. No nic, będzie trzeba tam wejść. Po to tu się tu przyszło, po to się tu płaciło 6 dyszek z haczkiem, żeby teraz się tam załadować do góry. O kurde.
Trzymaj się, czaruś.
Czekaj, bo tu patrz na dół jeszcze. Jak to...
Masz lęk wysokości?
No powiem ci, na przeźroczystym szkle. <laughs> Myślę, że mało kto by mógł nie mieć w tym przypadku.
Ciekawe, jak często tu robią jakieś takie inspekcje, kontrole.
Tak, czy to w ogóle kontrolują, tak? Co Adaś powiesz?
No, że ktoś by nam mógł zdjęcie wszystkim zrobić. Czterech się zmieścimy.
Nie wiem, czy wagowo.
No, nie, tam jest chyba do 8.
Max 5 osób.
No.
No to chyba obliczyli.
Ja tam jest 50 sub.
Dobra, Matys, skakuj.
Jest fajne zdjęcie z dołu.
Wiesz, cztery zdjęcia, a później robię piąte swoje. No i ich mają na pamiątkę, nie?
No nie, no wejdę sobie tu popatrzeć.
Tak jest.
Patrzcie to. O kurwa.
Jak będzie strzelać?
Ja pierdolę. <laughs> Ej, powiem ci, że przy podchodzeniu do tego już mam dość.
Kurwa, nie wiem, czy bym co zrobił.
Ja już.
Ej, i kurwa, nie patrzcie tam. Lepiej tyłem sobie idźcie.
Chcecie tam wchodzić?
Ja się boję. Nie.
Spokojnie, przed chwilą tam byliśmy.
Tak, nic się nie stanie?
Nic się nie stanie.
O kurwa, tak się to gibie.
Ale oni dużo ważą, proszę pana.
Ja nie.
O ja pierdolę.
O ja pierdolę.
Nie, ja tam nie wychodzę.
Trochę się to gibie. O czego jadasz?
Kurwa.
Jezu, ja nawet nie patrzyłam, gdzie wchodzę, więc może dlatego.
W dół się nie patrzy.
No to chyba dobrze.
O, niech pani zrobi zdjęcie.
Idziecie?
Ja mam obawy co do ilości osób.
Ja tak samo.
Ja se
To chodź już.
O, teściowa była.
kucnę.
Weź se poszedł.
No.
Nie, jest dobrze, no jeszcze kawałek.
Uszek, dawaj na dół.
Ja idę do Adasia.
Dwa kroczki będzie git.
Się nie bój się.
No. Nie, ja się boję.
Ja se kucnę.
Chodź.
Chodź kotek, za rękę mnie złap. Chodź. Ale ręce mam spocone.
No, jest tu schiza, nie?
Jest.
Najgorzej na wejściu.
Ej, trochę tym trzęsie. Nie powiesz mi, że nie.
No, buja, buja.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Kogo?
No to mi wystarczy już tych emocji na dzisiaj.
Chyba tak tym gibie. Nie idziesz, kotek? To sama.
Ja chyba sama wejdę, no.
Ej, pomyśl, jakby ta szyba jeszcze na dole była idealnie niewytarta taka, nie?
No,
Czyściutka taka.
Czyściutka.
ona musiała tak na początku może być.
Ja.
No, to już jest wtedy duża jazda, nie?
Nie byłaby taka niebieska. Ale tylko, że łapiesz się tej kurwa, tego szyby, a ona tak.
Gdzie nie ma psa?
Najgorsza jest ta świadomość, że wchodzisz na szkło, nie? I masz takie podświadomość ci mówi, że kurde, no jak to może wytrzymać aż tyle, nie?
Tak.
Niby, że faktycznie tu mają jakieś takie stalowe, te pociągnięte.
No bo to na stalowych jest tych, ale to kurwa szkło musi być.
No ale mimo wszystko, nie?
Tak czy siak na szkle stoisz.
No. Mimo wszystko lekka schiza jest. <laughs> Oh my god, ale widoki też są... Nie, widoki są ładne, to trzeba oddać. Nie mają dużo wyciętych lasów. No to jest coraz częstszy przypadek i coraz częściej się to widuje w górach. A tu jest ładnie wszystko zielone.
Ej, tu są zajebiste zdjęcia.
No fajnie to wygląda.
To idźcie jeszcze.
<laughs>
<laughs>
Ja wam zrobię.
Kurwa, to tak krok po kroku. Najgorsze jest to, że na to wchodzisz i czujesz, jak to...
No.
Tak. Widać.
Buja. No, teraz widać, że to buja. Jak pan tam chodzi po tym. A co tu jeszcze jest? Co tu są za informacje, moi drodzy? Skywalk. Czyli to, gdzie byliśmy, nie? Nic więcej.
A, to jest jakiś remont tego czy coś.
Nie wiem, albo to jak budowali.
No.
Chyba jak budowali, bo tu widzę, że są takie rzeczy.
Budowali chyba. A ja. No patrz, to się... Składaj se to tak do siedzisz se.
<laughs> Tu trzeba mieć jaja.
Jakie to było nowiu?
A tam dalej na tym? Co tam jest? Na tym drugim? Aha, tu są takie rzeczy. To jest maskotka jakaś, która tu chodziła. Nie wiem, to jest chyba związane z tym rejonem, mi się wydaje. Radegastik. A deti jest wice. Dzieci jeszcze więcej się chyba bawiły. Czeskiego nie znam, ale tak by to brzmiało. Ty, to jest chyba ich maskotka regionalna jakaś, czy o co chodzi?
Tak, oni mają taki swój ten.
Może jakiś bożek czy coś takiego.
Tak, coś takiego, no.
Wygląda z jakiejś postać z gry, jakiś taki, wiesz, leśny szaman.
Tak.
A, bo to był ten.
On tam ma posąg, to jest swój.
Ja to posłam.
Tak, ale on chyba po drodze też ma posąg, jak
Rzeźbę.
Po drodze był,
pójdziemy tędy.
Rzeźbę tam.
Tak.
tam był.
No.
Gdzieś.
Tak się zastanawiam, co to jest.
To jest
Aha, i on tu stał? Na tym? Też?
Ale to jakaś chyba gość
Ale to jest ten.
żywy.
był przebrany.
To jest przebrany.
Aha, kurwa.
Właśnie też myślałem, że w pierwszym momencie, że to posążek.
<laughs> Też na początku tak myślałem, że tu jakoś postawili rzeźbę, ale mega świetny outfit gościu miał.
No.
Ewelinka, a prześlesz mi tu jeszcze airdropa?
Lub babka.
Pewnie.
Dałabyś radę? Chciałbym kapsel.
Patrz, jakie tu są te śruby.
Ty, Adaś, lepiej tego nie rób.
Oh my god. Mocno to jest porobione.
No. Ja patrz, jak to jest podokręcone, już to pęka wszystko.
Pomyśl, że ktoś jest odpowiedzialny za konstruowanie takich rzeczy, ile ludzi tu pochodzi, żeby to było wytrzymałe, nie?
No.
Żeby się coś nie zmęczenie materiału jakiegoś nie było i tak dalej.
To wyobraź sobie, jak mają ci na tych rollercoasterach.
A to chyba komputerowo teraz to wszystko wyliczają.
Ja, a to pomyśl sobie, jak to jest w parkach rozrywki, jak masz te wszystkie zjeżdżalnie, te, znaczy rollercoastery. To jest kurwa w ogóle.
No to tam to już w ogóle są obciążenia.
I wiesz, 24 na dobę, znaczy no może nie 24 na dobę, ale po prostu cały czas to chodzi. Jeden kurwa błąd i wiesz, ile ludzi zginie.
No. To jest masakra.
To zjeżdżamy?
No takie odpowiedzialne. <laughs> O kurde. Tu jest jeszcze opcja zjazdu takim rowerem. Jakby się ktoś zastanawiał i był odważny, to może zjechać cały ten most, który przechodziliśmy na takim rowerku, nie? To już jest konkretne. No wygląda to fajnie, nie? Tylko nie wiem, czy to nie jest zamknięte dzisiaj.
No ja bym zjechał. No właśnie chyba...
Chyba jest zamknięte, bo tu nikogo nie ma z obsługi.
No chyba kasa tu jest.
A i nawet chyba kasa też tam jest po drugiej stronie.
A poodłączane jest też wszystko.
Tutaj. No.
I to chodź tak se siądziemy.
<laughs> Tak sobie siądziemy, zjedziemy, zobaczymy, jak to jest.
No, tak se zjedziemy. Nie mówimy, że to pozamykane jest, ale tak se siąść zjechać.
Fajne to tu mają, tylko czy to jest warte 6 dych? Zastanówmy się.
A to wiesz, taka atrakcja, no.
Czy ta atrakcja jest warta 60 zł?
Z drugiej strony to masz 6 dych.
No wiem, ale nie, tak się zastanawiam, nie?
No na Bachledce masz to samo. Wyjdziesz po tym, zrobisz te fajne zdjęcia, więcej.
A ile tam kosztuje?
Chyba 8.
Serio?
8 dych chyba, no.
85.
To nie wiem, jeżeli chodzi o mnie, to ja uważam, że to by było warte, tak żeby tu wejść, z
Można to zweryfikować, lepiej w Bachledce. A masz dalej do... no. No jakby za darmo.
Ty, ale policz sobie, ile oni tu mają, żeby to utrzymać w ogóle.
trzy dyszki, cztery dyszki bym mógł dać. No tak, nie?
Ile oni, wiesz.
Też są jakieś takie atrakcyjki, czy co.
Wiesz, ja jakby nie neguję tego, że to jest jakieś tam drogie czy coś, bo można zapłacić, nie ma z tym problemu, ale właśnie się zastanawiam, czy to jest aż tyle warte, nie?
Para tu se można, kurwa.
Jeżeli chodzi o stosunek ceny do atrakcji, nie?
Zapłaciłeś za to. Tak to już dużo mówi.
No wiesz, z ciekawości, nie?
No, właśnie.
Ale teraz można ocenić, czy to rzeczywiście...
To będzie tyle warte, dopóki ludzie będą tak kupować bilety.
Dobra.
No pewnie tak, no.
Bo nawet jakby to za stówkę było, to ludzie tak by to kupowali. Bo chcą to zobaczyć.
No.
No, to jest właśnie ta psychologiczna myśl.
No myślę, że za stówkę też byśmy tu poszli, znając życie.
No. Jak już tu jesteśmy,
No jak się tu już jest, to trzeba tu wejść, nie?
No.
No i wyszliśmy teraz z naszego... Już zapomniałem tej nazwy. Walaszek, statek Walaszek.
Stezka Waleska.
Stezka Waleska. Ej, to mają fajnie zrobione.
Zajebiste.
Jak
To mają super
Pytanie,
ktoś pójdzie, musi mieć
zrobione.
gdzie my mamy iść, kotek, dalej?
talent, nie?
Do tego...
Tam na prosto idziemy.
Ale kościołek gdzie jest?
Fajnie ten ryś.
Tam jest kościół.
Ryś.
Tam.
Tu jest zajebisty jelonek. Oh my god.
Bo pytanie, gdzie my idziemy?
Badajcie to.
No ja chcę iść do tego.
Badajcie, jak to wygląda świetnie.
A tu sobie zrobię, bo tu są information.
Ej, wiecie, że te rogi są prawdziwe?
Tak?
No.
Wow.
To jest prawdziwe. Poroże. Ta.
A Mariola mówi...
O kurde, ile tu jest kamyków. Ej, układamy swojego kamyka?
Kurwysyn leciał na chatę. A jak pierdolił to mi kurek.
Ja biorę kamyka, moi drodzy. Takiego.
Tu masz takiego płaskiego.
Ja też mam płaski w miarę.
Tu masz drugiego.
Ten kamień. To chodź, damy sobie kamyka.
A tu chyba swoje układa.
Nie, każdy daje po kamyku chyba na ten.
Tak?
No.
Czemu to się układa?
<laughs> Nie wiem, to tak jakoś tam się układało.
Jakiś zabobony. Ja sobie ułożę kamyka.
Czarek się podsika tutaj. O.
Ty nie, niech na to nie leje, kotek.
<laughs>
Ja pierdzielę.
A znowu twoi rodzice na pewno by wiedzieli.
Oblał komuś. Myślę, że na pewno.
Gdzie układamy?
Dzwonię do Andrzeja po telefon zaufania.
Tutaj.
O.
A może tu?
Andrew.
Gdzie?
Tu dałeś?
Nie, nie dałem.
Czy tam dajemy?
Tam dajemy, na tego tego.
No, tu dajmy.
Ale na Sri Lance też tak
Ja mam większego, to czekaj.
Albo to czekaj, no.
<laughs> Nie tylko kamień. <laughs> Dobra, no i git.
Chciałbyś. <laughs>
Ej, jest fajne.
Jeszcze trzeba dmuchnąć 3 razy i obejść to, Mateusz.
Tak?
No.
I poskakać na jednej nodze.
Dajcie.
A bo jakby ktoś nie wiedział, to też tu jest taka kolejka dosyć stara. Bez takich zabezpieczeń, że wiecie, że macie z góry taką nakładkę, jakbyście chcieli. I to jest tylko dwuosobowe z tego, co widzę. Dwu albo jednoosobowe. Nie, chyba dwu. Widzę, że dwie osoby tam jeżdżą z tamtej strony, więc jeżeli ktoś gdzieś tam zaparkuje niżej na parkingu, to może sobie tu wyjechać właśnie tą kolejką. No i tu już tak naprawdę ma bliziutko do tego punktu widokowego, co my tam byliśmy. No i w sumie też są tam takie restauracje, w których można sobie usiąść i posiedzieć, coś zjeść, odpocząć trochę.
Jeden dzień, a na następny dzień, bo my chyba byliśmy w piątek jakoś, w sobotę się to spierdoliło i musieli wszyscy ściągać.
Na rowerkach też tu można pojeździć, jak widzicie.
Jo!
Tak było głośno.
Także opcji tu jest, widzę, dużo. Parking jest też całkiem spory.
A musieliście schodzić po nie trzeba było schodzić, bo nie działa kolejka, to nie?
My mieliśmy akurat dużo miejsca parkingowego, więc było gdzie się zatrzymać.
Musieliśmy schodzić, tak.
Parking płatny. Nie wiem, jak tam na dole jest przed tą kolejką, ale być może będzie parking darmowy, chociaż wątpię w to.
Taką chmarą się rzucają.
Ale jak było?
No bo wiecie, jak to jest. Kolejka, no to też skasują pewnie przy parkingu.
Chłodno. Ubrać?
O, to jest sfinks chyba jakiś. O, powiem wam, że to naprawdę mega fajnie wygląda. Mega, mega, mega fajnie.
To jest ten pancernik? Czy to się jakoś inaczej nazywało? A to z jakiegoś hotelu w ogóle jest. Hotel Tanecznica. <laughs> Ale mega ładne. To już trzeba mieć umiejętności, żeby coś takiego zrobić, bo no nie oszukujmy się, no zwykły człowiek sobie takiego czegoś nie uskrobie w piasku. Zajebiste.
A gadaliśmy właśnie jak ten, jak z deszczem.
No.
To jeden deszcz i wiesz.
No właśnie się zastanawiam, czy to jest jakiegoś, wiesz, specjalnego piasku, czy jak to jest zrobione?
Nie no, patrz, bo to normalnie masz.
No ja się domyślam, tylko że patrz jak ty...
To jest chyba twarde takie.
Ja się zastanawiam, czy to nie jest jakaś mieszanka może piasku z czymś.
Możliwe.
Nie, to normalnie w takich głazach przyszło, na 100%.
No bo...
I do rzeźbienia.
Ale to musi być chyba, czy to jest zwykły piasek?
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Mieszanka mi się wydaje, że to jakaś będzie.
Normalnie jakbyś takiego...
Może to będzie coś jakieś piaskowo-glinowo.
No, coś takiego, jakbyś te Jury krakowskie, nie wiem, czy tam też są te piaskowce, czy tam coś innego jest.
Mhm.
Jakie rowki porobić, żeby woda odpływała.
No to jak to deszcze przetrwa, no to to musi być z jakiegoś takiego zbitego, nie?
No tak,
No ale wiesz, miękkie są te.
nie są miękkie.
W sensie te ogniski z tego.
Te odpady.
A może dosypali tylko, wiesz co chodzi. Te małpy są świetne.
No, małpy są kozackie.
Masz taką skałkę i sobie normalnie tylko drzewka, tak.
Małpy są top, nie?
Mhm.
Ale to, że jakbyś to pod domem bym sobie to
Małpy są top.
Przepięknie.
postawił, to kurwa, całe rybarzywce się zleciały.
Tak.
Łącznie z proboszczem.
Ktoś, kto to...
Pamiętasz, gdzie my to jechaliśmy na rowerach?
Ale to byś był na pewno w jakimś tym.
Te proporcje jakie są zachowane. Super to jest.
Co były akurat te dożynki trzy. Jest po prawej lewej stronie.
O, patrzcie, jak zabezpieczyli drzewo, żeby się nie wrastała ta lina. Specjalnie takie deseczki dali, żeby nie ranić drzewa. No, nawet spoko pomysł. Nie widziałem takiego rozwiązania jeszcze. Zazwyczaj to jest później powrastane i jest problem z drzewem.
Macie langosze?
Langoše? Ne.
Nie macie.
Nie ma.
A gdzie tu zjemy?
To nie ma.
Langoše tady nejsou nahoře.
Nie ma?
Nevidím na to, že by to někdo dělal langoše.
Nie?
Serio?
Ne.
A to musiało być coś innego w takim razie.
A, to musiało być coś innego.
A, bo widzieliśmy właśnie u kogoś taki, niósł taki placek.
Bo to nie były
Ale to je frgál.
Co to jest?
Frgál, ne? Sladký?
Nie wiem, placek
Że naleśnik chyba.
z serem i...
na ser taki posypany.
Tak zkuste ty stánky, které jsou tam, to jsou také ty budky, co tam jsou.
Mhm.
Tak tam je to
Dobra,
Aha, i tam to jest?
možné.
to idziemy zobaczyć.
Ale v restauraci na kolibách to ne.
Aha,
A, dobra,
Dobra.
dobra, dzięki.
dzięki.
Ale łatwo ich zrozumieć, nie?
A, tak mówię, się dogadamy ze wszystkim.
Z każdym.
Ale to Czechów, ale Słowaków już jest ciężej.
Znaczy, Słowaków ciężej, ale niektórzy mówią, że nawet ze Słowakami łatwiej się rozmawia po polsku.
Słowacy lepiej rozumieją.
No, to jest na pewno prawdopodobne, dużo bardziej.
Tak, Słowacy dużo bardziej rozumieją polski.
Idziemy zobaczyć, jak tu wygląda ta kolejka linowa.
Co mówiłeś, Uszek, że... Co mówiłeś, że...
Ja mówiłem, że jest babka była, co mówiła jakby języku takim mieszanym, wiesz, słowiańskim jakby. I każdy w komentarzu pisał, że wie, o czym ona mówi.
Nie wiem, o co chodzi.
Także ciekawe, jakbyśmy mieli taki język, nie? Że każdy mówi jakby w uniwersalnym języku i każdy się każdego rozumie z tych, wiesz, słowiańskich krajów.
O, tu wieje. O!
No, taka jest ta kolejeczka.
Ty, a tak kurwa wysoko ci powiem, tam siedzą. Na takim tym.
No.
A w cieniu to tu trochę przywiewa.
No, przy trochę wieje.
To się tutaj zjeżdża tymi, to nie?
No teraz tu nasłuchuję trochę, co tam pan przewodnik mówi, że te chaty, które tutaj widzimy, wszystkie, powstały tylko i wyłącznie w celach turystycznych. Ona, ta, którą tutaj widzimy, chyba była pierwsza, z tego co zrozumiałem, a te za nami były w jakimś budownictwie secesyjnym, coś koło tego.
No jak chuj to był langosz.
Nie chcę mówić głośno, żeby nie powtarzać tu po panu, który stoi obok mnie. Także, no ciekawy temat. No a jak widać, turystyka się tutaj rozwija, skoro postawili te chaty. Co się dowiedział ciekawego?
Secesja ludowa.
Secesja ludowa.
Przez słowackiego architekta zostało to zaprojektowane. To są najstarsze chaty, jakie tutaj zostały stworzone tylko w celach turystycznych.
No.
Co? Mówił, żeby sam
No, czyli to, co mówiłem. Żeby sobie tam wejść do sali i zobaczyć tą główną stołóweczkę, bo tam podobno jest fajnie.
Secesja ludowa zwana.
Nie no, turystycznie to tu jest dobrze rozwiązane. Bardzo blisko z tych chat, które tutaj są, jest do tego, zresztą widzieliście, do tego punktu widokowego, co się wychodzi na tą szklaną, najbardziej niby wysuniętą w Europie, ale to już nie najbardziej wysuniętą. Kiedyś to było podobno najbardziej wysunięte. No i teraz idziemy tam na dół, na lewo jest parking, a my idziemy prosto, lecimy jakąś godzinę podobno mamy do nie wiem, czy to jest schronisko. Co tam jest, Nikodem, na końcu?
Na końcu jest ten kościółek cały.
Jakiś kościółek tam jest. Drewniany zakładam. Idąc kawałek tą ścieżką, którą tam widzieliście przed chwilą, docieramy do takiej, mamy opcję wyboru przejścia się na taką widokową chyba wieżę. Tutaj to widzicie z lewej strony. Na samym początku stamtąd startowaliśmy. No jak widzicie, dotarliśmy do schroniska. Jest tu całkiem, całkiem sporo ludzi, ale trasa jest, uwierzcie mi, przyjemna bardzo. Cały czas taki kamyk, trochę asfaltu, tak na przemian można powiedzieć. Dużo punktów takich postojowych, że można sobie coś gdzieś tam kupić, zjeść. Też widokowych punktów było sporo. O i teraz jesteśmy, coś tu zamówimy, jakiegoś langoszyka z kofolką.
Tylko ser
No to podstawowy wystarczy. No.
Tak, ja takiego bym chciał. Takiego byś chciał?
Podstawowy wystarczy, no pewnie. To wystarczy. Zjedliśmy sobie po langoszu, wypiliśmy kofolkę, siedzimy sobie tutaj jeszcze chwilę w tym schronisku i będziemy pewnie powoli schodzić tam w stronę parkingu, w stronę samochodów.
Naprawdę mega fajnie. Mówię ci, jakbym trochę postrzelał czy coś, to jeszcze bym sobie dodatkowo Tamto niech sobie leży. I uważam, że w fajnych pieniądzach
Chociaż tu chyba jeszcze jakiś kościół miał być, jakaś kapliczka.
takie
7 stówek za
Także nie wiem, czy nie będziemy jeszcze musieli gdzieś tam przejść kawałek, żeby tam dotrzeć, ale to zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu tak naprawdę.
No, a tu teraz już jest po 1300 czy po 1400, chwilę jakiś tam.
No zobaczysz, jak będziesz grał ten, faktycznie ci usiądzie,
Także ja się wyłączam, bo mam mało baterii, 20%, a to szybko dosyć schodzi, więc jak będzie coś ciekawego, to nagram.
to się podoba.
Przechodząc od tego schroniska, gdzie tam jedliśmy i piliśmy kofolkę, dochodzimy po jakichś, nie wiem, 100 czy tam 200 metrach do kaplicy świętego Cyryla i Metodego. Kilka ciekawostek Wam tutaj przeczytam. Między innymi jest to najwyżej położona kaplica w Czechach. Znajduje się na wysokości około 1129 metrów nad poziomem morza. Najwyżej położony obiekt sakralny w Czechach. Oczywiście zbudowana z inicjatywy Kościoła katolickiej społeczności w 1898 roku. Styl architektoniczny, no to mamy drewniany kościół bizantyjski. Czy tutaj mamy jeszcze typowe budownictwo góralskie, ale to myślę, że widać tutaj. Mamy pomnik obok właśnie tej kaplicy, co tam mogliście zobaczyć na początku, Cyryla i Metodego, wykonany przez czeskiego rzeźbiarza. Tu jakieś pamiątki, to w kościele tak średnio. Za mną, jak widzicie, jest kapliczka, w której właśnie byliśmy. Uważam, że trochę niepotrzebnie, że w środku są pamiątki do kupienia, no bo to jednak jest kaplica, więc takie miejsce powinno być tylko i wyłącznie, wiecie, że wchodzimy, możemy podziwiać to budownictwo sprzed tam prawie 150 lat. No przesadziłem, bo to było w 1890 roku, także to 150 trochę przesadziłem, ale no mimo wszystko fajnie było wejść do takiego kościoła, poczuć ten klimat, a nie, że my wchodzimy od razu na starcie, mamy pamiątki do kupienia. Dodatkowo, co jest niefajne, znaczy niefajne, fajne, w każdym tym schronisku, czy w ogóle przy restauracji, mimo tego, że jesteśmy gośćmi, czy po prostu kupujemy coś w sklepie, czy siedzimy tam jako goście tej restauracji, no to za toaletę i tak trzeba zapłacić 10 koron czeskich. Nie jest to dużo, no ale mimo wszystko wydaje mi się, że dla gości, czy dla osób, które coś tam kupują, powinno być for free. No ale jak widać, wszędzie chcą zarobić. Widoki spoko. Trasa też bardzo przyjemna, więc jeżeli ktoś ma blisko do granicy z Czechami i myślał, czy się tu wybrać, uważam, że spoko sprawa. Droga nie jest ciężka, troszkę trzeba przejść, ale jest przyjemnie, w szczególności jak jest pogoda. Jest dużo takich punktów widokowych, w których można sobie podejść, popatrzeć.
Jest spoko, nie? Jest spoko, także my już wracamy, idziemy do samochodu. Nie wiem, czy się będę włączał jeszcze po drodze. Bo, a nie, jeszcze się włączę, bo będziemy prawdopodobnie szli do restauracji jednej. I po tej restauracji dopiero będziemy wracać, ale muszę oszczędzać baterię, bo mam tylko 13%, bo myślałem, że mój akumulator, który gdzieś tutaj mam jeszcze doładowując tą kamerę, podbije trochę procent, ale się okazuje, że on też jest rozładowany, także nie fajnie, a bateria spada jak woda. Także jak kończę, widzimy się później. Narka. No i dotarliśmy, moi drodzy, w tym momencie do naszej ostatniego punktu, czyli restauracyjki, która jest centralnie na samym początku, najbliżej parkingu, na całym tym rozstaju, gdzie się idzie później w kierunku tego punktu widokowego i tej kapliczki. Proszę bardzo. W prawo do kapliczki, w lewo do parkingu. I tym akcentem kończymy dzisiejszą wycieczkę, bo mam ile? 7%. I tu jeszcze Adaś przyniósł właśnie kofolkę w kufelku. No nic więcej nie potrzeba. Tyle wam powiem, nic więcej. O, i to jest życie. Ale fajnie, że w kufelku się załatwiło.
Wziąłem ci małą, bo nie wiedziałem, czy chcesz dużą.
Dobra. Dobra, dobra, danke schön.
Mateuszek.
Danke schön. No i co, kończymy, żegnamy się z Państwem i do zobaczenia, do usłyszenia w naszych najbliższych odcineczkach. Nara!